Witam, jestem na najwyższym szczycie nad Polanicą Zdrój. I teraz pokażę Państwu, jak pięknie z tej góry widoczna jest panorama miasta. Gdybym zrobił parę kroków w kierunku tego widoku, to bym się stoczył w dosyć głęboką przepaść. O i teraz zwróćcie uwagę na to, gdzie ja się znajduję, na takiej właśnie skarpie. I za tym pieńkiem już jest przepaść. Przy tym kościółku znajduje się mój dom uzdrowiskowy. Trwoga człowieka ogarnia, jak jest tak samotnie, tak daleko od skupiska ludzkiego, jeszcze na takiej wysokości. Ale całe szczęście jakiejś zwierzyny nie spotkałem, która by mi zagrażała. No i to by było na tyle. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Teraz rozpoczniemy wędrówkę w dół. Jeszcze raz spojrzymy na panoramę Polanicy i wracamy po bardzo stromym zboczu. Tutaj są moje kijki Nord Walking. No i zobaczcie, jakie tutaj jest pustkowie. Ni żywego ducha. A jestem kilka kilometrów od miasta. No, gdzieś około czterech. Ale świetna, niezapomniana wycieczka. Nie sądziłem, że podołam tej wspinaczce.
O, cześć Krysiu. Dzięki za obecność, dodałaś mi otuchy. Zobacz, jak tutaj mam stromy zjazd z tym wąwozem. No, słychać mój przyspieszony oddech. W każdej chwili się można potknąć o wystające kamienie. Tylko słychać stukot kijków nord walking. No, w razie jakiejś draki ze zwierzyną to pozostają mi właśnie kijki do obrony. O, pozdrawiam panią Jolantę. O, z oddali słychać dzwony kościelne, a tutaj zupełna cisza. Kto tutaj nie był, polecam. Świetny wypad, a widoki zapierające dech w piersiach. No i zobaczcie, teraz cofniemy się, żeby pokazać, z jakiej stromizny podążam. No i na wyżyny nic z górki, ale ja raczej uważam po tym wysiłku, że łatwiej jest schodzić. O, tak sobie idziemy, idziemy. Dwie osoby mi towarzyszą.
O, i tam na górze właśnie byłem. I teraz schodzę z tej wyżyny w tymże kierunku. No, można sobie wyobrażać, co tu się dzieje w ulewną porę w tym wąwozie. I ta wszystka woda stacza się do pobliskiego potoku zwanym Bystrzycą. No, jeszcze parę dziesiąt, jeśli nie paręset metrów i znajdziemy się na brukowanym trakcie już do domu uzdrowiskowego, jakim jest Korab, gdzie rezyduje. O, zobaczcie, tu ktoś rowerami zjeżdża, taka podskocznia. No i tam do tyłu teraz patrzymy. Obraz tego nie oddaje, jaki to jest, jaka to stromizna. Ale obok trwogi jest też i satysfakcja. O, już słyszę ludzkie głosy. To znaczy, że się zbliżam do domostw. O, zwróćcie uwagę, jakie tutaj wiatrołomy również leżą. Bardzo stare. No i taki ciekawy szlak. Nie jestem zorientowany, co on wskazuje. No ale niedźwiedzia łapa. Czyżby misie tutaj rezydowały?
O, już coraz bliżej. Już widzimy dach pierwszego domu. Ale drzewa tutaj są piękne, ogromiaste. Że tutaj jeszcze się nie dobrała dobra zmiana do wycinki. No i popatrzcie, że to jest trasa rowerowa. No jak tutaj się piąć pod górę? O, widzicie te znaki. Żółty, niebieski. No i idziemy dalej. Już słoneczko się chowa za górski horyzont, więc niebawem w cieniu pokryje się Polanica tej właśnie górki, na której byliśmy. O, i już jesteśmy prawie u celu. Oj, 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 bo kabelek mi się wyłączył, zaraz mi prądu braknie. No, jesteśmy dalej na wizji. O. No i doszliśmy do ulicy, która na wprost prowadzi do mojego domu sanatoryjnego i nazywa się ulica Kryniczna pięć, jakby ktoś się wybierał. A tutaj nam się wyłoni jeszcze panorama oświetlonego zbocza z ładnym pasmem gór w oddali. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. O, pięknie nasłonecznione. O to to.
No i na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.